Witajcie w Ostoi Tradycji, a raczej przed Ostoją Tradycji. Bo te budynki za mną to jest właśnie, to są zabudowania Ostoi Tradycji. Sprytny obserwator zauważy, że na kanale Ostoja Tradycji na YouTubie ten baner czołowy to jest właśnie wizualizacja tego, co wybudowaliśmy. A ta wizualizacja powstała, zanim te budynki powstały, czyli, czyli była ona prawdziwą wizualizacją wykonaną przez Huberta Czajkowskiego, za co mu serdecznie dziękuję. To jest świetny rysownik, autor komiksów. Polecam jego pracę, działalność, wspaniały artysta i człowiek, który wspiera naszą fundację od samego początku, od początku powstania fundacji, za co mu dziękuję bardzo. Oprowadzę Was dzisiaj, pokażę Wam dzisiaj, co kombinujemy tutaj w naszej Ostoi Tradycji, co będzie, jak wygląda stan na dzisiaj, jak wygląda ta budowa, po co, na co, dlaczego i czym żyjemy tutaj w Malawie, w gminie Bircza, na pięknym Pogórzu Przemyskim. Aura zimowa, zapraszam. Ganek. Może rzecz nie największa na tej całej naszej Ostoi Tradycji, ale mnie szczególnie cieszy, ponieważ wykonałem jo ganek, wykonałem go, wykonałem ganek całkowicie samodzielnie, a, a to jak wiele rzeczy tutaj, ale tutaj szczególnie mm, zwrócę na to uwagę, że wszystkie te połączenia, czyli konstrukcyjnie cały ganek jest na e, połączeniach ciesielskich, czyli bez użycia wkrętów, gwoździ, nie jest po prostu zmontowany przy użyciu jakichś kształtowników, kątowników, tylko po prostu wy, wydłubanych, wyciosanych połączeń ciesielskich jedno do drugiego, jedno do drugiego i tak to ganek stoi na podwalinie, na podwalinie e, z kamienia. Fajnie to wszystko wygląda. No i jest miejsce, żeby wypić kawkę. Nie zawiewa tutaj tak przy drzwiach bardzo mocno, Rzeczpospolita powiewa. Fajnie, nie? Idziemy dalej. Jak to w starych siedliskach bywa, zawsze jest w odpowiednim miejscu studnia. Tutaj jest studnia z kamienia, to ona jest z kamienia z zewnątrz, tutaj przeze mnie umurowana, ale kiedyś kilkadziesiąt lat, a może nawet grubo ponad sto lat była wybudowana z kamienia, to znaczy wykopana i obmurowana kamieniem w ziemi. I zresztą świadczy o tym dąb, rozłożysty wielki dąb, który tutaj jest, też mający na pewno ponad sto lat, może dwieście. Ten słup mnie irytuje, odkąd tu jestem, ale już mamy elektryczność w ziemi. Mam nadzieję, że zakład energetyczny w końcu go zabierze wiosną. Wtedy będę miał piękny widok bez trakcji elektrycznej. A oto nasze malawskie gorące źródła.
Nie. Wędzarnia. Wędzarnia, taki długi szyb, trzymetrowy, żeby można było osiągnąć odpowiednią temperaturę do wędzenia w zimnym dymie. Dym trochę w oczy szczypie, ale postaram się wyciągnąć taki półgęsek i pochwalić się, jak wygląda. Proszę. Płaczę i pokazuję. Płaczę, bo nie wiem, czy będziecie mieli okazję spróbować takiego pysznego półgęska. Jak w większości miejsc u nas permanentny remont, ale chciałem pokazać to miejsce, bo właśnie tutaj, tutaj będzie fajna stajnia. Na górze jest siano dla koni, nie w kostkach, tylko robione ręcznie, luzem, dla, dla większej jakości. I dach z deski sosnowej, nieobrzynany. A tutaj przestrzeń będzie fajna, naprawdę. No tutaj jest zagracone, ale jak się to wykończy, będzie ślicznie. Tymczasem Olo znalazł sobie miejsce. Jak to się mówi, mości sobie gniazdo. Wymarzyłem sobie takie okno witrażowe, żeby słońce padające na kolorowe szybki pięknie oświetlało stajnię. A stajnia będzie dla naszych koni i dla, też dla koni przyjezdnych, bo planujemy robić też takie rajdy z ludźmi, którzy zechcą przyjechać do nas, a czy też rekonstruktorami, jeżeli będzie taka potrzeba. W stajni będą konie, nad, nad, nad końmi będzie taka antresola, gdzie jeźdźcy na przykład, którzy do nas przyjadą, będą mogli się przenocować ze swoimi pupilkami, że tak powiem. Taką kameralną stajenkę klimatyczną. Idziemy dalej. Tutaj póki co jest stolarnia, ale maszynę stolarską mamy.
Żeby być niezależnym w dzisiejszej dobie, gdzie ceny usług skoczyły horrendalnie, to rzeczy stolarskie robię, tak jak te drzwi na przykład do kurników, robię sam. Tutaj w przyszłości będzie taki siodlarnia, bo tutaj po prawej stronie właśnie będzie stajnia, a tu siodlarnia, ewentualnie skrzynia z owsem dla koni. Konie i psy toczą odwieczną walkę. Zaraz zobaczymy. W ten sposób właśnie konie uczą się radzić sobie z wilkami. <laughs> Laguna, biegaj! Biegaj, biegaj! Jesteśmy na pastwisku dla koni. Fajny, widokowy teren, bo tam są lasy, lasy państwowe, góry i szczerze mówiąc tam w tamtą stronę jest tak no, spory taki obszar leśny, bardzo duży. Zresztą tutaj jest prawie siedemdziesiąt procent lasów. Ja właśnie widzę, że e, świeci mi się kontrolka, którą na czerwono, którą z, z, przestraszyłem się, co ona może oznaczać, a to jest brak komunikacji z G P S-em aparatu, czyli brak geolokalizacji. Witamy na Pogórzu Przemyskim. A teraz wam pokażę te nasze sprawy gospodarcze, czyli co mamy, co hodujemy, w jaki sposób, tak krótko. Zapraszam. To są gęsi nasze stado zachowawcze, że tak powiem. To jest tak zwany gęśnik. Tutaj trzymam gęsi. One sobie chodzą, wychodzą na zewnątrz. Tutaj mają dwie części. Część taka wolierowa i część zamknięta. Stawik dla drobiu wodnego. Jak widać, tam wpływa woda, wpływa woda z tych wzgórz, z lasu na wzgórzach. Czyściutka, mają fajną wodę. Przez to mięso jest, ma wyjątkowy smak. Tutaj po drugiej stronie, jak widać, próbuję wystartować z winnicą. A tam winnicą, winniczką. Jest tam pięćdziesiąt win. A to jest teren taki dziki dla drobiu, ale puszczam je w sezonie takim ciepłym. Kaczki, gęsi tutaj mają żer, wodę, strumyk.
Kaczki jak to kaczki, ciągle zajęte. Pływają, robią dużo hałasu. To są kaczki staropolskie i jest tam chyba dwie kaczuszki, yy, dworki. To jest takie stado, dwa kaczory są. Chcę rozmnażać od wiosny. Więc już sobie poszły spać. Jak słychać, jesteśmy w kurzej zagrodzie. Tutaj jest taka z, z siatki wykonana osłona. Na pobliskich drzewach wysokich siedział jastrząb i czekał, aż kury rano wyjdą z kurnika, zanim się tu schronią pod drzewami. <laughs> To są piękne kurki. Znaczy ta gołoszyjka, takie miałem mieszane uczucia. Ale poczytałem, że to są bardzo stare rasy. To jest bardzo stara rasa, więc pomyślałem, że mogła występować w siedemnastym wieku nawet, a czy raczej na pewno. A to jest część przeznaczona dla Was. Jak to rozumieć? Otóż tutaj to jest miejsce, które będzie tętniło w przyszłości już niebawem. Otwarcie pewno w sierpniu przyszłego roku. To są miejsca w podcieniach, żeby usiąść. Zaraz Was tam zaproszę, pokażę z kamerą. Oraz budynek, w którym będzie kuchnia budowana. Kuchnia w sensie pieca, a żeby robić takie potrawy tradycyjne z blachy. Na górze pokój gościnny dla zabłąkanego wędrowca, czy też dla kogoś, kto chce związać się z Fundacją Ułani Króla Jana i Ostoją Tradycji. Stopniowo będziemy kartę odkrywać, będziemy pokazywać, na jakich warunkach, na jakich zasadach, ale tak to robimy po to, żeby zrobić tutaj co jakiś czas taki event, tak zwany event, czyli jakieś wydarzenie kulturalno, e, kulinarne o charakterze tradycyjnym, jak również do indywidualnych pobytów, do indywidualnych, oczywiście od razu powiem, żadnych pobytów e, komercyjnych u nas nie będzie. Jesteśmy nastawieni na działalność promującą polską tradycję i historię, w związku z tym kto wspiera, kto się angażuje, to na pewno. I do tego wydarzenia, które będą ogłaszane i będziemy na nie zapraszać.
Jesteśmy w budyneczku tym, nazywamy to lamus. Tutaj będzie łazienka, a tutaj będzie kuchnia. Tu dokładnie w tym rogu będzie kuchnia i kominek. A na górze, nie wiem, czy to dobrze pokażę, pokój. Piękne bale. Już raz mówiłem, te bale to są z rozbiórki z domu, który wybudowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Pięknie się zachowały. Będzie klimatyczny pokoik. Jeżeli uważacie, że ten kierunek, który realizujemy, przywracania tradycji, promocji historii, jest dobry, to zapraszam do promowania naszej działalności. Zapraszam, wręcz oczekuję, że ci, którym leży to na sercu, będą to robić, czyli promujemy na własnych kanałach społecznościowych naszą działalność, czy naszą misję, ideę, która wydaje mi się, że jest wspólna. Przywracania tradycji, polskiej tradycji, promowania historii, życia tradycyjnego. Promujemy w ten sposób, że przede wszystkim to ten sam, ten film, który oglądacie, prom-, klikamy, podoba mi się, to jest bardzo, bardzo duża pomoc. Te filmy wtedy są przez kanał, przez system e, promowane, pokazywane i, i w ten sposób docieramy, docieramy, coraz bardziej docieramy i to jest bardzo ważne. E, tak jak mówiłem, żeby się nie powtarzać, promowanie na swoich kanałach, subskrybowanie oczywiście kanału. Subskrybowanie kanału to też jest metoda promocji tego, tej naszej idei. A więc tak, to jest dzieża. Na pewno widzieliście taką dzieżę w wielu skansenach czy muzeach etnograficznych. Stoją gdzieś jako artefakt, a u nas ona działa, to znaczy w niej się zaczynia chleb. Na co dzień, tak? Znaczy na co dzień nie robimy chleba, ale w sensie tym, że po prostu regularnie pieczemy chleb. Przed pieczeniem oczywiście się zaczynia ciasto. Ciasto się zaczynia Na zakwasie, a, a tutaj już jest taki zaczyn wysuszony, który, który zawiera sobie zakwas. Wystarczy dodać wody, mąki i, i jedziemy. Pieczemy po prostu następne bochenki. Także taka to jest istotna różnica. Ostoja Tradycji to jest miejsce, gdzie ta tradycja żyje, gdzie po prostu funkcjonuje na co dzień. Nie od święta, nie jest to rekonstrukcja. Staramy się te rzeczy, które no, nie są uciążliwe, czy te rzeczy, które są e, możliwe do zrobienia, po prostu robić tak jak dawniej. Także taki to przykład Wam chciałem pokazać i tych rzeczy jest więcej. Wsparcie finansowe, istotna część naszej działalności. Oczywiście my jesteśmy zdeterminowani i dokończymy to nasze, to nasze dzieło, jeżeli chodzi o ostoję tradycji. I najprawdopodobniej, tak jak mówię, będzie to sierpień, damy radę. Ale jeżeli ktoś chce, będąc tutaj u nas, popatrzeć i powiedzieć tak, tu jest też mój wkład, to poniżej jest link, jest numer konta fundacji i wpłaty można dokonać w kwocie dowolnej. A na zachętę dodam, że jako organizacja pożytku publicznego mamy taki status, to z tego co wiem od księgowego, to te wpłaty można zgodnie z prawem odliczać od podatku, czy też od kosztu uzyskania. Proszę się zorientować u swoich księgowych, ale na pewno można z tego skorzystać. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam i życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku.